Nie wiem, czego się spodziewam, szczerze mówiąc. Jak przyszłam, zobaczyłam, ile jest ludzi, to... <laughs>
O której pani tutaj była?
Nie, no my przyszliśmy przed chwilą. Przed chwilą.
O której pan tutaj był?
Ósma piętnaście.
No jest Dzień Dziecka i już dłuższy czas się zastanawiałem, żeby przyjść, w końcu otwarte. No nie ma w okolicy akwaparków, także to będzie chyba jedyny taki.
O której pan tutaj był?
Od siódmej trzydzieści. Czekam na dzieci i mam nadzieję, że im się spodoba.
My ze Śląska przyjechaliśmy na tak wielkie otwarcie. Dzieciom niespodziankę robimy. Na Dzień Dziecka.
Skąd taka decyzja, aż tak z daleka?
No nie, nie, nie codziennie się otwierają takie lokale dla dzieci, takie atrakcje. Tylko się spodziewamy uśmiechów e, dzieci. Największy uśmiech dziecka jest najważniejszy.
Wszystkiego dobrego, miłej zabawy, miłego świętowania Dnia Dziecka i bezpiecznie oczywiście. Wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo. Szczecinianie na niego bardzo długo czekali, bo przypomnę, że we wszystkich badaniach przed laty robionych w naszym mieście wychodziło, że akwapark obok stadionu piłkarskiego, filharmonii czy tramwaju na Prawobrzeże to było najbardziej oczekiwane zadanie. No i udało się w miejscu historycznym. Tutaj Gontynka myślę, że przychodzi do głowy wielu, szczególnie już w średnim wieku użytkownikom, mieszkańcom Szczecina, więc myślę, że kontynuujemy tradycję tego, tego miejsca, ale w tej nowoczesnej formie. I co jest ważne, nie tylko z rekreacją, nie tylko z pięknym saunarium, chyba najpiękniejszym w tej chwili w Polsce, ale z czymś absolutnie wyjątkowym, z edukatorium, gdzie będziemy uczyli o wodzie, o jej roli w naszym życiu, o tym, jak ją szanować, jak ją mądrze wykorzystywać, więc myślę, że będzie to atrakcja nie tylko dla Szczecinian, ale także dla wielu osób, które będą przyjeżdżały do nas z całego kraju, a może i z zagranicy. Nie tylko dla dzieci, ale także dla dorosłych.
Jak na pierwszy raz, bo ja pierwszy raz jestem takim czymś, trochę się bałam, ale jest spokojnie, jest okej. Ciepła woda, super. Myślałam, że będzie zimna, ale jest okej, fajnie.
Wrażenia są fantastyczne. Dużo zjeżdżalni, atrakcji jest mnóstwo. Dzieci zadowolone się już nie mogą doczekać. Pędzimy.
Bardzo pięknie, ładnie.
Bardzo dobrze.
Tu córka powie.
Bardzo dobrze, moim zdaniem, bardzo fajne zjeżdżalnie. Szybko, fajnie, świecąco tam w zjeżdżalniach, super, fajnie.